Ta informacja, która została umieszczona i w mediach, i na ulicach w postaci plakatów, dotarła do tych osób, które są zainteresowane. Chcę oddać głos mojemu zastępcy, panu Mikołajowi Tomaszykowi, który tę sprawę od początku prowadzi. Ja siadam z boku, decyzja będzie podjęta po wysłuchaniu wszystkich głosów, także merytoryczne, wszystkie kwestie, proszę o ich poruszenie przy pana Mikołaja.
Zakładaliśmy, że nie będziemy w tym roku ani w roku przyszłym wykonywali remontu tej ulicy, ze względu na to, że najpierw Akwanet musi wykonać swoje prace, a my w pierwszym półroczu tego roku chcemy zlecić opracowanie projektu drogowego na ten odcinek przez Wydział Inwestycji zostanie opracowany. Druga rzecz, być może mała kolizyjność tego skrzyżowania, jeżeli chodzi o statystyki, to jest wylot, proszę zauważyć, z ulicy Żabikowskiej. Bym musiał pana sierżanta zapytać, ale do nas nie docierały informacje o jakichś wielkich problemach, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na tym odcinku. Natomiast zwróciliśmy uwagę, szczególnie kierowcy autobusów tutaj jeżdżących, że często dochodzi do wymuszenia pierwszeństwa dla wyjeżdżających właśnie z ulicy Żabikowskiej. Także podjęliśmy również w ramach w gronie ekspertów tutaj próbę rozwiązania również tego problemu, bowiem chcieliśmy zadziałać prewencyjnie, a nie w następstwie jakiegoś nieszczęśliwego wypadku. I kwestia, która najpewniej najbardziej Państwa interesuje, to kwestia wprowadzenia tego ograniczenia i zmiany kierunkowości, a mianowicie po tych wnioskach stwierdziliśmy, że tu jest możliwe wprowadzenie ruchu dwukierunkowego, po to, by mieszkańcy wyjeżdżający z ulicy Migali przy założonym tu w tym miejscu zmianie sterownika na sygnalizacji, która by podniosła płynność tego skrzyżowania, co jak się wydaje zostało już osiągnięte, ze względów bezpieczeństwa tylko i wyłącznie i tego wyjazdu z ulicy Sobieskiego mogliby bezpieczniej, być może ciut dłużej, ale po to wymiana tego sterownika, włączyć się w ruch w ulicę Sobieskiego. To tyle z mojej strony.
Szkoda, że takie spotkanie nie odbyło się wcześniej, przed wybudowaniem wysepki, która już w tej chwili od dłuższego czasu jest i ona naprawdę powoduje duże zagrożenie drogowe dla osób, które z ulicy Migali próbują skręcić w lewo. Dlatego, bo w tej chwili trzeba uciekać przed samochodami, które nadjeżdżają od centrum Lubonia i tam naprawdę miejsca jest mało, a przy dosyć wysokich prędkościach, jakie tam właśnie występują, to rzeczywiście można się paskudnie nadziać. Drugi temat. Jeżeli chodzi o skrzyżowanie ulicy Żabikowskiej i ulicy Sobieskiego, które w tej chwili, o właśnie o tym mówię, tak.
Przez 20 lat, jak mieszkam na ulicy Migali, było sporo wypadków polegających na tym, że osoby jadące ulicą Żabikowską nie zdołały skręcić w ulicę Sobieskiego i waliły w płot na narożniku. Tam był ten, no właśnie, no ten płot był wycinany często, gęsto, łącznie z werandą tego domu, także tam działy się rzeczy straszne.
W mój płot.
Natomiast nie przypominam sobie raczej wypadków takich, które były na zasadzie wyjeżdżania z ulicy Żabikowskiej i włączania się do ruchu właśnie w ciąg ulicy Sobieskiego.
Są wszystkie Opole.
No teraz następny temat, jeżeli chodzi o zmianę organizacji ulicy Buczka i tych pozostałych ulic.
Te dwa miejsca.
No mówi się tutaj o ograniczonej widoczności, jeżeli chodzi o skrzyżowanie od strony ulicy Żabikowskiej i ulicy Buczka. No więc powiedzmy sobie szczerze, że to nie jest pierwsza reorganizacja ruchu na tym skrzyżowaniu, prawda? Każda ta reorganizacja powoduje coś takiego, że mamy tam pomoce drogowe, zbieramy szkło i tak dalej, bo zawsze po tej reorganizacji jest okres działania na pamięć i no powiedzmy sobie szczerze, ten okres wcale nie jest taki krótki, jakby się mogło niektórym wydawać. Chodzę tamtędy bardzo często, więc widzę, ile jest interwencyjnych hamowań i wygrażania sobie nawzajem. Wydaje mi się, że jeżeli w tej chwili zmienimy znowu tą organizację ruchu, a osoby, które będą jeździły teoretycznie jednokierunkową ulicą Żabikowską, przyzwyczajone do tego, że ta ulica jest główna, no to możemy się spodziewać tego, że z ulicy Buczka niejednokrotnie dostaną grzmota i to ciężkiego. Mimo wszystko wydaje mi się, że tu w tym momencie puszczamy całe nasilenie ruchu w jedną ulicę targową i to wszystko się będzie przez tą ulicę targową próbowało wydostać na Sobieskiego. A naprawdę tych samochodów jest sporo, to nie są pojedyncze jednostki, tam i rano, i wieczorem wraca naprawdę bardzo dużo ludzi samochodami i wydaje mi się, że to będzie miejsce takie, że zrobi się korek od ulicy
To się zgadza.
Poznańskiej.
tak, ta będzie cała po prostu stała, także koniec końców nie będzie można nawet skręcić w lewo i tu sterownik niewiele pomoże, wie pan.
To 90% będzie skręcać w lewo.
Czy się ruch przy gimnazjum numer 2, przy szkole. Bo teraz o co mi się rozchodzi? Że robimy ulicę Żabikowską jednokierunkową, tak?
Nie.
Ulicę Żabikowską jednokierunkową. I teraz jesteśmy tutaj na tym skrzyżowaniu z ulicy Buczka. I teraz tak, jeżeli ktoś z Buczka, z Migali, czy też z dołu Długiej będzie chciał wyjechać w stronę Lubonianki lub w stronę Poznania.
Obciąży skrzyżowanie przy Netto.
Nie.
Nie,
Nie. Wszystko będzie górą,
Pojedzie górą, górą, górą Migali.
Wszyscy ulicą Poznańską, wszyscy będziemy musieli się spotkać tutaj na ulicy Targowej i na tego Sobieskiego.
Proszę o ciszę.
Utworzą się korki, jestem tego zdania, że utworzą się korki. I teraz połowa będzie chciała ominąć te korki, a następną drogą alternatywną, żeby się dostać w stronę Lubonia i Poznania, będzie objechać ulicą Buczką do Kołłątaja i przy gimnazjum numer 2 Kołłątaja Sobieskiego skręcić tam w stronę Lubonia. Jest to jedyna droga, jest to druga droga, która prowadzi z tej obwodnicy. Tak byłyby trzy, bo byśmy mogli wybrać albo Targową, albo przelecieć prosto Żabikowską, albo lecieć Buczka i trochę naokoło przy gimnazjum.
No, słuszna uwaga.
Słuszna.
Bo skupiamy się tutaj na tym skrzyżowaniu, a dalej będziemy próbować to objeżdżać Buczka, bo jest wybrukowana, asfaltowa, do ulicy Kołłątaja i Sobieskiego, gdzie i tak tam już mamy dosyć problemów, bo jest ciężko tam
Okej. No tak, taka możliwość
Przy
wyjechać.
absolutnie jest. Tak.
gimnazjum jest non-stop wypadek.
Jest non-stop wypadek. Mamy na ulicy Buczka mamy przedszkole. Ono co prawda jest schowane, ale ruch jest dosyć spory tam.
Proszę się zgłaszać.
Tak.
Jaki jest sens budowania drogi poznańskiej, tak, jeżeli naturalnym jej kierunkiem jest droga targowa, którą Państwo chcecie zrobić jednokierunkową?
Żabikowska.
Żabikowska, przepraszam, Żabikowska. Uważam, że jeżeli się planuje takie rzeczy, to powinno się planować długofalowo i jakoś bardziej obszernie. Po to się buduje drogi, żeby one usprawniały ruch, tak, a nie utrudniały. Ja rozumiem, że powinny być bezpieczne, tak? Ale argument typu, że droga będzie jednokierunkowa i będzie bezpieczna, to nie jest żaden argument dla mnie, bo równie dobrze moglibyśmy zrobić wszystkie jednokierunkowe, tak? I jeździć dookoła, albo tak jak jest w Stanach Zjednoczonych, że na przykład raz dziennie można przejechać tylko ulicą w jedną stronę, a na następny dzień w drugą stronę, to też by było bezpiecznie, ale tu chodzi o to, żeby po prostu ten ruch był płynny, tak? Nie wiem, dlaczego chcecie zrobić tą jednokierunkową. Nie wiem, ta droga jakby była po remoncie, to uważam, że no by była drogą w miarę bezpieczną. Jedynym problemem, jakim by był, no to wiadomo, ten wyjazd, który jest tam na Sobieskiego, tak? Ale uważam, że miasto mogłoby coś zrobić z tym, żeby to skrzyżowanie usprawnić, ale może ja się tam nie znam na tym, ale uważam, że są metody na to, żeby to zrobić. To, co tutaj pan powiedział, oczywiście ruch się przeniesie na ulicę Buczka, Migali.
Tak, to jest słuszna uwaga.
Też współczuję ludziom, którzy mieszkają na ulicy Buczka. To jest droga wybrukowana. Samochody tam jeżdżą z dużą prędkością, jest bardzo duży hałas, bo te opony stukają, każdy wie, tak? My, mieszkańcy Lubonia, chcielibyśmy komfortowo żyć. Ja wiem, że no, nie unikniemy pewnych rzeczy i ruch jest coraz większy, bo jest coraz więcej samochodów, ale współczuję tym ludziom.
Ja chciałem się zapytać, po co coś zmieniać, co na razie działa? Czy nie lepiej wybudować, zrobić drogę żabikowską, postawić rondo, czy światła na tym skrzyżowaniu i sprawę zamknąć?
Gdzie rondo? Ale gdzie rondo?
Rondo właśnie tak jest.
Żabikowska, Sobieskiego. A to są wszystko koszty.
No koszty są, no wiadomo, no wszystko, no zdrowie też są koszty, jak człowieka jednego, drugiego się zabije. Tych wypadków teraz będzie coraz więcej, bo nie ukrywam, że ja tam jeżdżę 5 razy dziennie przez tą krzyżówkę. Tu państwo do Migali mają bliżej trochę, ale ja muszę przejechać całą krzyżówkę, nie? Tu z panią radną musimy przejechać jednak, nie? I sytuacja jest taka, a nie taka. Po co pakować się w koszta? Ten projekt kosztuje, jak wszystko kosztuje i po co coś zmieniać, Co na razie w tej chwili funkcjonuje. Nie było tam jakiegoś wypadku, proszę może statystykę od jakiegoś okresu czasu, nie było żadnych wypadków. Ludzie zauważają, uważają i są znaki stopu. I chcę panu przypomnieć, 2011 złożyłem wniosek w sprawie organizacji tego ruchu. Nie pani radna, jedna, druga, trzecia, przepraszam, z całym szacunkiem. Ja złożyłem na wniosek i dostałem taką odpowiedź i wnioskowałem o znaki stopu. W tej chwili te znaki stopu są, no chyba że pijany pojedzie, tego znaku nie będzie widział. Ale to jest też ograniczenie w pewnym sensie, że ktoś jak pojedzie widzi znak stopu, stanie i spojrzy troszeczkę.
Pan słyszy, panie Robercie, natomiast oprócz tego, że działamy najczęściej w Polsce jest pewnie tak, że działamy w następstwie nieszczęśliwych wypadków. My, chcąc być mądrzy tym, co się dzieje i może się dziać, działaliśmy prewencyjnie i to jest też dla nas ważne, nie tylko w tym obszarze. Stąd też to takie ustrzeżenie przed negatywnym zdarzeniem po to, że jeżeli by nie było z naszej strony żadnego działania, a byłby wypadek, to chcielibyśmy mieć czyste sumienie.
No ale jak teraz będzie tych wypadków, to co pan zrobi na... W tej chwili ich nie ma.
To się zgadza, to jest drugi argument.
W tej chwili ich nie ma.
Tak.
W samochodach ciężarowych, w samochodach dostawczych nie ma prawej strony szyby, czyli samochód, który dojeżdża pod kątem około tam powiedzmy nie 90 stopni, a bardziej ostrym, z prawej strony nie jest w stanie ktoś, kierowca zobaczyć, musiał się wypiąć z pasów, wysiąść i zobaczyć, czy samochód jedzie. Jest totalna bzdura, dlatego tutaj na tym odcinku mamy kąt ostry. Przy ustawieniu samochodu, tak jak jest w tej chwili na stopie, po prostu ktoś siedzi i widzi, co prawda z ograniczeniem z lewej strony, tak jak było.
Teraz każdy samochód, co drugi, trzeci, rzadko który jedzie prawidłowo przez muldę, wszyscy to muldę omijają.
No to może... No to...
A powinni gdzie? Nie przecinać tych pasów, nie?
No i co? No dobrze, no to co robimy z tym? No to co robimy z tym?
Poddajemy Zamykamy oczy.
No właśnie, no co robimy z
I nie ma.
To
tym?
Nie ma wypadków, nie ma
jeśli mogę prosić o parę słów wyjaśnienia, dlaczego one takie są, a to, dlaczego tak robimy, to nie jest pytanie do władz, tak?
Jedzie szybciej, jedzie szybciej, jedzie szybciej środkiem.
Tylko do nas wszystkich, czemu tak robimy. Bo ja, proszę pana, ani razu dla przykładu nie pojechałam środkiem.
No dobrze, ale może postawić tam jakąś kontrolę, ale która nie rozdaje jabłek, nie rozdaje jabłek, tylko która wystawia jakiś mandat, co?
Nie, to trzeba tu zmienić myślenie.
Bo to rozdawanie jabłek to tak
Proszę o kilka słów wyjaśnienia, dlaczego one są rozdzielone, tak?
Ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że dla ruchu autobusowego jest narzucona konstrukcja progu zwalniającego i właśnie z przerwą w osi drogi.
Proszę bardzo. Proszę o ciszę.
I tak jest wszędzie, gdzie autobus jedzie.
I to jest tak jest wszędzie. Jest instrukcja, która obowiązuje wszystkich.
Proszę o spokój.
To jest instrukcja ogólnopolska, czy się podoba, czy nie.
Drogi realizować.
Panie burmistrz, ja ze swojej strony mogę zadeklarować, że po prostu wezmę i parę złotych mogę po prostu dorzucić się na to, chociażby żeby ten odcinek może wstępny migali po prostu jakoś, no nie wiem, stworzyć fundusz, stworzyć stowarzyszenie jakieś czy coś takiego.
To nie trzeba straszyć.
Naprawdę można zrobić tego typu rzeczy. Tego typu rzeczy się nie robiło.
Robiło się. Składałem
No wiem, no ale no i gdzie jesteśmy? Jesteśmy tam, gdzie byliśmy, tak? I mamy jeszcze większe zagrożenie w postaci skrzyżowania jednego drugiego. A Luboń się rozbudowuje i to będzie narastało.
Myślę, że jedynym rozwiązaniem takim długofalowym byłoby faktycznie zajęcie się projektem tego ronda. Ja wiem, że to są koszty, ale czy w ogóle ktoś liczył, jakie to są koszty finansowe tego ronda? Przyjmijmy parę takich rzeczy, że Wiry i tam dalsza część Lubonia na pewno będzie się rozbudowywała, jeszcze nie wiadomo, co tam powstanie, ile tam domów mieszkalnych, czy może coś jeszcze tam powstać. I każde takie rozwiązanie to jest może na pół roku, na rok. Za chwilę samochodów mamy coraz więcej i totalny bałagan po tej reorganizacji jest zapewniony.
Plany świateł, to wszystko i tak będzie tymczasowe. Robienie tych wysepek, ustawienie się pod innym kątem, tak jak Pan mówi, to też się obawiam, że no, w tej chwili można w miarę liczyć na bezkolizyjne mijanie się dla osób jadących od strony Targowej w stronę Wir i z Buczka jadących w stronę Lubonianki.
Tylko chodziłoby też o to, żeby...
No, naprawdę, jeżeli wszelkie... Jestem bardzo za, gdyby się udało jednak wykombinować tam rondo. A co do prędkości na Buczka, no to nie da się ukryć, że też muldy by pomogły w dwóch przypadkach. Akurat pani Patryk mówiła o obietnicach, pisała również o przejściu dla pieszych i wyjściu z osiedla. Na pewno spowolniło, gdyby było przed górką i za górką. Dwie muldy. To już by na pewno pomogło. No, główna kwestia tej krzyżówki to nie wiem, rondo spowolniłoby i tych jadących z Żabikowskiej, i tych jadących z Buczka, i tych jadących od Wir. Idealne rozwiązanie.
Pytanie moje, czy my możemy wprowadzić jakiekolwiek inwestycje przed upływem okresu 5 lat od momentu, kiedy uzyskaliśmy środki unijne na budowę Polnej Poznańskiej?
Możemy i musimy, pani.
Nie
Nie można.
Sęk w tym, że nie możemy najprawdopodobniej, tak?
Do 2017.
Czyli do 2017 nie ma mowy o budowie ronda, tak?
Z tego wynika jedno, że są dwie opcje, które Państwu proponujemy i które też jeszcze wspólnie w naszym gronie przedyskutujemy, bo Państwa oczekiwania chcemy połączyć z priorytetem, który jest po tej stronie stołu, też bezpieczeństwo. Musimy się spotkać.
A my tylko o tym mówimy.
Absolutnie. I dlatego chcemy się spotkać na środku. Powtórzę raz jeszcze i chcę zapytać, czy co do tego jest zgoda dwóch wariantów, które mamy rozważyć. Pierwszy wariant to ten, gdzie utrzymujemy dwukierunkową ulicę Żabikowską, a zmieniamy ze względu na wyjazd z ulicy Buczka pierwszeństwo przejazdu na tym skrzyżowaniu. To jeden wariant. Drugi wariant to ten, gdzie nie zmieniamy żadnej organizacji i zostawiamy tak, jak jest. I jeśli mogę prosić z Państwa...
Ale wtedy z Buczka jest stop, czy nie?
Wtedy tak, jest stop i jest stacja.
Jest, tak jest.
Moi drodzy, momencik, drodzy Państwo, spokojnie. Pierwszeństwo by było utrzymane w tym ciągu. I mam prośbę, Państwo mają tu swoich przedstawicieli radnych. My przez tydzień czasu w naszym gronie rozważymy te warianty, one są bezkosztowe. Bardzo proszę, czy do Pani radnej, czy do Pana radnego w ciągu tygodnia na strona, w jakikolwiek sposób pozostańcie Państwo w kontakcie. Proszę, abyście Państwo radni zebrali te opinie. Komisja komunalna się zbierze. Myślę, że
W przyszłym tygodniu.
I wprowadzenie świateł.
Panie radny, z największym szacunkiem, koszt wprowadzenia pełnej sygnalizacji jest około ponad 200 tysięcy złotych. Ta pierwsza sygnalizacja, którą mieliśmy tu, proszę wierzyć, kosztowała niecałe 100 tysięcy złotych.
Który Pan tutaj przed chwilą przedstawiał, przewiduje, że ulica Żabikowska pozostanie dwukierunkowa. To chciałbym się dowiedzieć, jaki Pan przewiduje czas na likwidację tej wysepki nieszczęśliwej, która w tej chwili jest u wylotu ulicy Migali.
Jeżeli chodzi o wysepkę, ona w tym momencie w jednym i w drugim nie zawiera się.
Jest niepotrzebna, no więc właśnie, ale stwarza niebezpieczeństwo obecne, dlatego...
Panie Leszku,
Jak szybko możemy zdemontować?
Tydzień do 2 tygodni, tak?
To znaczy co do znaków może nawet do piątku powinny zniknąć na pewno.
Panie burmistrzu, te 200 tysięcy, co pan mówi, to budowa świateł, czy pan się nie pomylił? Całej sygnalizacji?
Co najmniej, co najmniej.
No to niewiele.
Ale nawet
to jest niewiele w porównaniu do bezpieczeństwa życia człowieka. To jest niewiele.
To jest 10 kolizji, które tam jest.
To jest niewiele.
Podsumowując i też